Witaj w podcaście Quantum Mindset. Znajdź swój własny rytm i płyń w harmonii z życiem. Pomyśl przez chwilę o celu, który od dawna chcesz osiągnąć. Może to awans, własna firma, może swoboda finansowa, a może po prostu głęboki wewnętrzny spokój. Masz go? A teraz bądź ze sobą absolutnie szczera. Co czujesz, gdy o tym myślisz? Prawdziwą, palącą ekscytację? Czy może raczej subtelny ciężar w żołądku? Takie ciche, niewygodne uczucie, jakbyś prowadziła świetny samochód z zaciągniętym hamulcem ręcznym? Wiesz, że masz potencjał. Czujesz, że stać cię na więcej, ale coś niewidzialnego trzyma cię w miejscu. Zgadza się? Prawdopodobnie, jak większość ambitnych osób, próbowałaś już wizualizacji. Może po obejrzeniu filmu Sekret usiadłaś na kanapie, zamknęłaś oczy i z całych sił próbowałaś zobaczyć ten swój cel. Tylko po to, by poczuć frustrację, bo jedyne co widziałaś to ciemność pod powiekami. A może pomyślałaś, to nie dla mnie, ja po prostu nie mam wyobraźni. Jeśli choć jedno z tych zdań brzmi znajomo, to chcę ci powiedzieć, że problem nigdy nie leżał w tobie. Problem leżał w fatalnej instrukcji obsługi najpotężniejszego narzędzia, jakie posiadasz. Zapomnijmy na chwilę o prawie przyciągania. Chcę cię zaprosić do świata, w którym wizualizacja nie jest magicznym myśleniem, ale treningiem mentalnym. To jest twój osobisty symulator rzeczywistości. Narzędzie, którego na co dzień używają ludzie, dla których pomyłka nie wchodzi w grę. Piloci myśliwców, neurochirurdzy i mistrzowie olimpijscy. Wyobraź sobie pilota elitarnej eskadry akrobatycznej, takiej jak Navy Blue Angels. Godzinami siedzi na zwykłym krześle w cichym pokoju, z zamkniętymi oczami. Jego ręce tańczą w powietrzu z milimetrową precyzją. Przesuwają niedźwigalne dźwignie, przełączając przełączniki, których fizycznie tam nie ma. Na głos wypowiada komendy i czyta checklisty. To nie jest relaks, to jest chair flying, rygorystyczny trening, w którym jego mózg tworzy i wzmacnia połączenia neuronowe, budując pamięć mięśniową na każdą możliwą ewentualność. On nie ma nadziei, że mu się uda. On wie, że mu się uda, bo leciał tą trasą w swoim umyśle już setki razy.
A teraz najważniejsze. To nie jest historia o pilotach, to jest historia o Twoim mózgu. Badania z użyciem rezonansu magnetycznego, w tym te najnowsze z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, pokazują to czarno na białym. Gdy intensywnie coś sobie wyobrażasz, Twój mózg aktywuje te same obszary, co podczas realnego działania. On nie odróżnia intensywnego wyobrażania od rzeczywistego doświadczenia. Dla niego to realny trening. Twój mózg posiada coś, co nazywamy neuronami lustrzanymi. One odpalają się tak samo, gdy coś robisz, jak i wtedy, gdy tylko obserwujesz lub wyobrażasz sobie, że to robisz. To potężny mechanizm, który leży u podstaw uczenia się. A teraz przenieśmy się na salę operacyjną. Neurochirurg, zanim dotknie pacjenta, wielokrotnie przeprowadza całą skomplikowaną operację w swoim umyśle. Tworzy trójwymiarową mapę mózgu. Wizualizuje każdy ruch skalpela, a nawet mentalnie ćwiczy reakcje na nieprzewidziane komplikacje, jak nagły krwotok. To, co robi, to nie jest pozytywne myślenie. To jest projektowanie mentalnej mapy sukcesu. Zatem jak ty możesz użyć swojego osobistego symulatora? Zobaczmy, jak to działa w praktyce, zarówno w twojej karierze, czy w twoim życiu osobistym. Pomyśl o twoim sukcesie zawodowym. Czeka cię najważniejsza prezentacja w tym kwartale, kluczowe negocjacje, od których zależy przyszłość projektu. Zamiast w nieskończoność powtarzać w głowie czarne scenariusze, możesz jak pilot przelecieć przez całe spotkanie. Możesz usiąść na dziesięć minut w ciszy i mentalnie przećwiczyć swoje argumenty, zobaczyć przychylne twarze publiczności, poczuć pewność siebie w swoim głosie i ciele. Wchodzisz wtedy do pokoju z poczuciem, że już tu byłem i wiem, jak to rozegrać. To jest trening mentalny, który odróżnia profesjonalistów od amatorów. A co z twoim wewnętrznym spokojem? Po pracy czeka cię trudna, emocjonalna rozmowa z kimś bliskim? Ten sam mechanizm. Zamiast wchodzić w nią z lękiem i stresem, możesz w swoim symulatorze przećwiczyć scenariusz, w którym zachowujesz spokój, mówisz z serca, słuchasz z empatią i znajdujecie rozwiązanie. To narzędzie do budowania nie tylko kariery, ale też głębokich, zdrowych relacji. Pomyśl o twoim zdrowiu i energii. Brak ci motywacji do zadbania o siebie? Wykorzystaj potęgę swojego umysłu. Zanim jeszcze zaczniesz, możesz mentalnie poczuć satysfakcję po skończonym treningu, energię, która rozpiera cię po zdrowym posiłku.
Ta prosta, kilkuminutowa praktyka dramatycznie zwiększy Twoją motywację. Możesz wspierać proces rehabilitacji, aktywując w mózgu ścieżki neuronowe odpowiedzialne za ruch, co, jak pokazują badania, może przyspieszyć powrót do sprawności nawet o czterdzieści procent. Albo Twój rozwój i kreatywność. Uczysz się czegoś nowego, gry na gitarze, języka obcego, a może utknęłaś w twórczym projekcie. Wizualizacja, wyobrażanie sobie płynnych ruchów palców, swobodnej rozmowy, przyspiesza proces nauki. To jak budowanie rusztowania w mózgu, na którym znacznie łatwiej jest potem budować realną umiejętność. Jest jeszcze jeden sekret, którego nauczyła nas psychologia sportu, a który jest kluczowy. Najskuteczniejsi wizualizują nie tylko medal na szyi, ale cały żmudny proces treningu, pot, zmęczenie i satysfakcję z pokonania kolejnych etapów. Bo twój umysł musi uwierzyć nie w to, że sukces jest możliwy, ale w to, że ty jesteś w stanie przejść drogę, która do niego prowadzi. Ta umiejętność to nie talent, to trening. Prawdziwa moc nie polega na marzeniu, polega na poznaniu instrukcji obsługi własnego mózgu. Jeśli czujesz, że jesteś gotowa, by wreszcie dostać kluczyki do swojego osobistego symulatora i zacząć świadomy trening mentalny, zapraszam Cię na bezpłatny masterclass. Twój mózg ma ukrytą moc. Czy wiesz, jak ją włączyć? Gdzie razem zaprojektujemy Twój osobisty plan lotu, niezależnie od tego, czy Twoim celem jest szczyt korporacji, czy wewnętrzny spokój. A jeśli oglądasz ten film po terminie mojego masterclass, zobacz opis pod filmem. Do zobaczenia!